Znajdujemy się na początku obwodnicy południowej miasta Gdańska, na skrzyżowaniu z obwodnicą zachodnią Trójmiasta. W tej chwili trwają roboty zbrojarskie na obiekcie WD1. No i będziemy czekali na odwilż, żeby zabetonować płytę obiektu. Na następnych obiektach obwodnicy, to znaczy na estakadzie, trwają prace przy nasuwaniu fragmentów estakady. Estakada na obwodnicy ma długość 2700 metrów i na czterech stanowiskach do nasuwania cały czas trwają prace. Przerwami na okres bardzo dużych mrozów poniżej 7-10 stopni wówczas są prowadzone tylko takie roboty, na które niska temperatura nie wpływa, to znaczy zbrojenie, szalowanie. Do betonowania musimy czekać na temperatury dodatnie.